Siemanko, tutaj Julpix i witam was w odcinku, w którym pokażę wam, jak zdobyć e, skina F N C S-ów zupełnie za darmo, a więc już zapraszam do oglądania, ale jeszcze przed startem tego odcinka zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę do góry, no a teraz lecimy już z odcinkiem. Dobra, a więc żeby zdobyć skina F N C S-ów zupełnie za darmo, musicie wygrać F N C S-y. No, na pewno nie uda się to wszystkim, ale jakimś dobrym graczom tak. No ale co jeśli nie jesteście jakimiś pro playerami lub nie umiecie po prostu wygrywać turnieji, albo nie macie nawet włączonego dwa L, to co, co wtedy zrobić? Możecie tego skina, którego widzicie na ekranie, kupić za osiemset fałdolców. Tak, za osiemset, za tylko osiemset fałdolców możecie go kupić, a mały plecak za dwieście fałdolców, więc wydaje mi się, że to jest bardzo opłacalne. No i właśnie widzowie, to jest ten sposób. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale. E, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobał, bo to naprawdę mi bardzo dużo daje. No a co, my widzimy się w następnym odcinku. I jeszcze możecie napisać pomysł na następny odcinek lub na następny poradnik, co mam wam powiedzieć w następnym odcinku. A teraz tak na serio się już żegnam. Pozdro, no i cześć!